Pod poprzednim odcinkiem wbiliście pięćdziesiąt łapek, także wrzucam dla Was kolejny odcinek z kampanii historycznej. Zapraszam na odcinek. Cześć wszystkim i witam Was ponownie w Twierdzy Krzyżowiec w kampanii historycznej Wici Wojenne. Moi drodzy, w misji trzeciej Antiochia, oblężenie.
Antiochia jest silnie ufortyfikowana i trudna do oblegania. Na szczęście krzyżowcy mają w mieście szpiega. Dzięki jego staraniom niewielki odcinek murów pozostawiono bez obrońców i to właśnie tędy nasze wojska wkroczą do miasta.
Silna armia turecka nadciąga. Musisz szybko rozstawić ludzi na blankach i wieżach. Szlaki handlowe i zaopatrzeniowe zostały odcięte. Twoje ograniczone zapasy muszą ci wystarczyć. Potrzeba będzie silnej wiary, aby utrzymać Antiochię.
Okej, no dobra, no to zobaczmy, jak wygląda ta misja. Bo z zapowiedzi brzmiało to tak, jakbyśmy mieli oblegać jakieś miasto, a tu się okazuje, że jednak nie.
Czekamy na rozkazy. Już wyruszamy.
Jednak my go nie oblegamy, my je tworzymy. No dobra, zacznijmy od tego, że potrzebne nam będzie, słuchajcie, sporo żelaza. Sporo żelaza, żeby się utrzymać. No tutaj raczej nie widzę możliwości dla wybudowania kolejnej kopalni żelaza w tym miejscu. I w tej misji, jeśli mogę tak to nazwać, szaleńczo, ee, zaczynają się schody.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Tak?
Jest to jedna z pierwszych trudniejszych misyjek.
Łucznicy w gotowości.
Eee, myślę, że słuchajcie, sami możecie tak powiedzieć, jeżeli chodzi o szlak klasycznego krzyżowca.
Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Już tam zmierzamy.
Myślę, że warto by było tutaj spróbować pójść w chlebek, chciałem powiedzieć. No ale wiemy dobrze, że już nie pójdziemy w chlebek, bo nie mamy farm pszenicy. Tak więc budujemy sobie sady jabłoni. Tam, gdzie możemy, tam sobie wbudujemy tych sadów kilka.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No i dobra, mamy już limit, słuchajcie, osiągnięty. Czy możemy to burzyć? Nie możemy tego burzyć, a szkoda, bo może jakieś zapasy byśmy byli w stanie odzyskać. Jeśli chodzi o nasz skład zapasów, no to jest całkiem dobrze zaopatrzony na dzień dobry. Mamy kasę, ale nie mamy drewna. Co możemy budować? Nie możemy budować murów, nie możemy nic naprawiać, tak więc musimy opierać się o to, co już mamy, czyli o tą fortyfikację, która została przygotowana dla nas przez twórców mapy.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Tutaj mamy dwóch łuczników, porozkładajmy tych łuczników, słuchajcie, po wieżyczkach, w grupkach po dwóch.
Tak? Ruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości.
Myślę, że tutaj wypadałoby, słuchajcie, przenieść naszych zbrojnych w to miejsce.
Powiedz tylko, co mam zrobić.
Jeśli dobrze pamiętam, jeśli dobrze pamiętam, będą próbować nam palić bardzo mocno te, te kopalnie żelaza, także fajnie by było móc je uchować przed tym ogniem.
Niewielka grupa żołnierzy arabskich zmierza w kierunku naszego zamku.
Sporo drewna dostaliśmy, tak więc słuchajcie, zacznijmy wreszcie produkcję czym prędzej łuków przez łuczarzy.
Za mało pracowników, aby tutaj obiekt żadnego pracownika, ser.
Trzy budynki produkcyjne łuczarzy. Może postawmy sobie zbrojownię w tym miejscu, będzie spoko.
Arabskie wojska Atakują.
To mamy, dobra, domki. Domki są nam potrzebne, żeby tutaj to wszystko funkcjonowało. Zbudujmy jeden domek w środku. Skąd nas atakują arabskie wojska? Arabskie wojska, moi drodzy, atakują nas od góry i zaraz mi powystrzelają łuczników.
Mój łuk będzie ci służył.
Włóczników znaczy się. Prześlijmy szybko tutaj kilku łuczników dodatkowo na północ.
Możesz nadal.
Agresor. Biegnijcie, panowie, biegnijcie.
To pestka.
Nie dajcie się im.
Bułka z masłem.
Dobra, tutaj widzę, że nasi łucznicy dzielni wybili wszystkich, którzy, których mieli wybić.
Mój władco.
Wiadomo, przydałoby się, słuchajcie, obronić te kopalnie żelaza, tak więc postarajmy się to zrobić.
To pestka.
To straty w kamieniu będą dosyć spore, niestety. E, niestety nie udało się naszym włócznikom tego wybronić, tak więc musimy się obejść smakiem i słuchajcie, musimy się pospieszyć i zacząć produkować ciężko zbrojnych w takim razie. Mamy tutaj dwa, dwie, mamy tutaj dwóch kowali, którzy będą właśnie produkować e, miecze i przydałby się jeszcze płatnerz, tylko brakło drewna. Niestety wszystkie nasze kopalnie żelaza zostały zniszczone. Bardzo bolesny cios, bardzo, bardzo bolesny cios.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Ajajaj, a my tutaj mamy tak nisko.
Twoja popularność spada. Ludzie cię kochają, mój panie.
Hmm, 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 Okej, mamy plus dwa od religii, wykorzystajmy to.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Potrzeba drewna.
Jakiś kamień, co znaczy jakieś drewno wpadnie nam w końcu, czy ci drwale będą się ociągać do ostatniej chwili, a później się okaże, że ojej, to bardzo zła sprawa, to co się dzieje w tej chwili.
Mój panie. Wyruszamy. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy. Tak? Ruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Widzę, że tutaj bardzo namiętnie próbują dotrzeć do naszych farm, innych zabudowań.
Panie, strzały gotowe.
Otwieramy bramę. Naprawmy tą bramę przede wszystkim.
Jakieś polecenia?
Strzelajcie w tego pierwszego, proszę was.
Karbować strzały!
Jeden padł i drugi padł. Super, dobra, mamy to. No i ruszyła produkcja też pancerzy.
Potrzebujemy więcej drewna. Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Drewno jest nam potrzebne. Dobra, mamy to. Super. I teraz trzeba odbudować znowu nasze kopalnie żelaza, bo zaraz nam się żelazo skończy.
Potrzeba drewna.
Bardzo, bardzo powolny rozwój gospodarczy, moi drodzy, niestety.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Bardzo szybko nam żywność ubywa.
Ludzie cię kochają, mój.
Popularność. No cóż, popularność nam spadła. Czy możemy budować jeszcze kaplicę? Możemy budować jeszcze kaplicę. To zbudujmy sobie kilka kaplic, tak żebyśmy mieli, słuchajcie,
Potrzeba złota.
Nasz skarb pustoszeje.
nieco większe zapasy e, popularności.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Na razie jest neutralnie, bym powiedział.
Ludzie cię kochają, mój. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Ten spichlerz, słuchajcie, jest w bardzo niefortunnym miejscu.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Wiecie co, zrobiłbym to tak, że spróbujmy zbudować jeszcze dwa sady. Damy radę? Nie damy rady już zbudować dwóch sadów. Niestety. Nieforemna oaza, nie bardzo da się ułożyć w niej cokolwiek.
Nasze zapasy żywności Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Zróbmy to w ten sposób i w ten sposób.
Prawie nie mamy już żywności, sir.
Jak tylko skończy się nam żywność w spichlerzu, to przeniesiemy spichlerz na zewnątrz gdzieś tutaj.
Postawmy ten spichlerz tutaj. Będą dużo szybciej dostarczać jabłuszka, więc będzie zdecydowanie lepiej. Ok, drewna nam też wpłynęło całkiem niezła ilość. Możemy wreszcie dorekrutować trochę łuczników.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. Czekamy na rozkazy.
Przydadzą się nam bardzo. Wrzućmy ich może gdzieś tutaj.
Wyruszamy.
Nie wiem, trzeba ich porozkładać, tak jak rozkładaliśmy ich wcześniej.
Tak?
Tu mamy sześciu, tam zostawiłbym tych sześciu.
Łucznicy w gotowości. Będzie ci służył. Już tam zmierzamy.
Postawmy tutaj jeszcze kolejną piątkę.
Mój panie.
To jest pięciu. Tak jest.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia?
Kolejny łucznik do dyspozycji. Bardzo fajnie. Żelazo się nam skończyło. Nie mamy już żelaza. Nie produkujemy już żelaza. Jedna kopalnia, druga kopalnia, trzecia kopalnia. Hmm. Trzecia kopalnia tutaj. No i tak nie można wcisnąć więcej niż trzy kopalnie. Trudno. Nie jest źle.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Kolejny łucznik. Wrzućmy go w to miejsce.
Ruszamy natychmiast.
Będzie czterech i pięciu.
Wyruszamy. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Dokładnie. pięć, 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 dwa, pięć.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Ok. Jest spoko. No i przydałoby się rekrutować krzyżowców, tylko że...
Stan skarbca bez zmian. Lud czci twoją Stan skarbca bez zmian, mój panie. Stan skarbca bez zmian, czci twoją osobę, skarbca bez zmian, mój panie.
Matko kochana, cóż żem uczynił? Plus cztery.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk arabskich, który zmierzał w tę stronę.
To minus cztery. Plus sześć do religii. Bardzo fajnie. Bardzo mnie to cieszy.
Potrzeba złota.
Przydałoby się jeszcze więcej, słuchajcie, łuków. No ale jest jak jest.
Jesteśmy gotowi! Pozdrawiamy cię!
Mamy jednego krzyżowca.
Naprzód!
Poślijmy go tam na górkę. Niech chłop broni naszych kopalni żelaza. To jest jedyne źródło tak naprawdę racjonalnej e, naszej obrony.
Jesteśmy gotowi! Jesteśmy gotowi!
Drugi krzyżowiec też tam na górę wysłany. No, wypadałoby też, słuchajcie, dorzucić krzyżowca jakiegoś tutaj do obrony sadu.
Arabskie wojska atakują. Czekamy na rozkazy.
No, ale nie stać nas na to.
Tak?
No to stać nas na czterech łuczników, których wrzucimy w to miejsce. I skąd atakują nas arabskie wojska tym razem? Znów nas atakują od góry.
Mój panie!
Wiecie co, nie wiem, czy nie lepszym pomysłem będzie już przekierowanie tych krzyżowców ee, do obrony spichlerza.
Czekamy na rozkazy! Nie ma przejścia?
Tutaj już nasi łucznicy powinni sobie dać radę, nieco więcej wybronić niż ostatnim razem. Być może zrobimy tak, że wrzucimy tutaj grupkę łuczników po prostu na wieżyczkę. Zobaczymy. W misjach takich jak te fajnie by było mieć tarcze ruchome, no ale nie można mieć wszystkiego, prawda?
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
E, ważne, słuchajcie, żeby wybronić się przed tymi atakami, żeby móc utrzymać naszą fortecę przed tymi atakami. E, widzę, że tutaj płatnerz nie jest w stanie dotrzeć, słuchajcie, do zapasów naszego żelaza. Mm, niestety tracimy co i rusz kopolnioków, mamy coraz mniej
Dzień dobry, wasza wysokość.
Mój łuk odszukać cel.
górników. Strzelać w jeden cel. Będę bardzo wdzięczny, jeśli będziecie to robić.
Panie, celować spokojnie.
Wy macie też strzelać tutaj w jednego gościa.
Jakieś polecenia? Strzały gotowe. Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Twoja popularność spada. Tak? Już tam zmierzamy. Żyję, aby ci służyć. Wykażcie się męstwem. Wojownicy do ataku! Łucznicy w gotowości.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Ludzie cię kochają. Złoto wpływa do naszego skarbca, se.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Złoto wpływa do naszego skarbca. Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
Dobra, odparliśmy atak wroga. Ponownie udało się nam wyjść z tego zwycięsko. trzy, cztery. No dobra, tym razem udało mi się zbudować więcej kopalni. No mamy cztery kopalnie żelaza, bardzo fajnie.
Mój panie!
Naprawmy sobie jedną wieżyczkę. Coś mi się wydaje mimo wszystko, że ta wieżyczka nie działa tak, jakbym tego chciał.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
E, nie wiem, gdzie mam jeszcze znaki. Mamy jeden znak na pewno tutaj. Gdzieś tutaj chyba jest też znak. Tak, jest tutaj znak i to tyle. Mamy dwa znaki. No to trzeba będzie, słuchajcie, kombinować w takim razie. Ja bym spróbował naprawić jedną wieżyczkę jeszcze. Usuniemy sobie blanki i myślę, że odzyskamy w ten sposób trochę kamienia. Ile tego kamienia mamy? pięć sztuk. Naprawa kosztuje pięć sztuk. Idealnie. Mamy naprawioną drugą wieżyczkę, także nasze zamczysko nie ma w tej chwili już słabych punktów.
Czekamy na rozkazy.
Możemy zrekrutować kolejną porcję łuczników.
Tak?
Tutaj możemy wrzucić akurat, no, czterech niby wejdzie.
Ruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości. Twoja popularność będzie ci służył.
Bądźmy poprawni, niech będzie, że pięciu tam ma siedzieć.
Mój panie!
Pięciu łuczników możemy wrzucić też tutaj na wieżyczkę.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
No i będziemy mieć komplet wtedy tak naprawdę. Mamy w tej chwili już trzydziestu pięciu łuczników na murach i tutaj na bramę gdzieś albo w okolice tego naszego spichlerza, naszego sadu spróbujemy wcisnąć jeszcze jednego, e, słuchajcie, jeszcze jedną, e, to możemy zburzyć.
Jakieś polecenia?
Spróbujemy postawić teraz tutaj sad. Jest. I tutaj się zmieści nam sad gdzieś.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Proszę bardzo. Udało się. Hmm, tutaj można by było ten sad spróbować przenieść. Coś nam to dało? Niestety nam to nic nie dało. No i to chyba wszystko. To jest chyba już maksymalny limit, jeżeli chodzi o sady. Eee, trudno, no. Wiecie co, uśpię na chwilę tych dwóch kowali.
Praca została wstrzymana.
Mamy dużo mieczy, nie mamy za bardzo zbroi, także mamy dwóch płatnerzy, którzy ruszają teraz z produkcją. Będziemy mieć ośmiu zbrojnych dodatkowo. Bardzo, bardzo dobrze, bardzo tego potrzebujemy. No i tutaj już nie wciśniemy kolejnej kopalni, choćby skały się, no sami wiecie co.
Czekamy na rozkazy.
Dobra, czterech łuczników na bramkę i to będzie taka grupka, która będzie krążyć i będzie wspierać nasze wojska obronne, w zależności od tego, z której strony przybędzie atak.
Czekamy na rozkaz. Tak? Ruszamy natychmiast.
E, pięknie klepią już tam tutaj pancerze.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
Jak tam stoimy z kasą? Stoimy całkiem nieźle, z drewnem też, także sobie zbudujmy jeszcze może dwóch łuczarzy. Szybciej będą produkować łuki, będzie ich więcej, będziemy mogli sobie pozwolić na większe manewry, jeżeli chodzi o obronę naszego zamku.
Czas do ostatecznej bitwy już jest naprawdę niedługi. Fajnie by było się przygotować, fajnie by było mieć więcej zbrojnych.
Jesteśmy gotowi! Co rozkaż?
Myślę, że skoro to będzie ostateczna bitwa, to można by było sobie odpuścić tam wysyłanie ich już na te kopalnie.
Pozdrawiamy cię!
Mamy tutaj zero żelaza, chociaż niosą chłopy. Niosą chłopy, także będzie dobrze.
Czekamy na rozkazy.
Trzeba
Kolejny
Broni, ser.
nam będzie ci służył.
łucznik, wrzucamy go oczywiście na bramę. Tych zbrojnych w razie potrzeby wycofamy po prostu do zamku.
Mój panie.
Nie wiem, czy ostateczny atak nie przyjdzie stąd. Nie pamiętam, jak to było dawno, bardzo dawno temu grałem kampanię fabularną, kampanię historyczną tej
Czekamy na rozkazy.
Jakieś polecenia?
twierdzy. Tak więc niestety wam nie powiem, ale myślę, że myślę, że damy sobie z nim radę, z taką armią.
Jesteśmy gotowi! Jesteśmy gotowi!
E, początki były trudne, wiadomo, no ale jest coraz lepiej. Dobra, lordzie, ty się tam tak nie kręć. Czemu nie możemy lordowi rozkazać gdzieś przejść? <gasps> O nie! Czyżby w kampanii historycznej była zablokowana możliwość przemieszczania się lordem?
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk arabskich maszeruje w naszym kierunku.
Bardzo niepokojące jest to, co mówisz, Skrybo. Dobra, ilu mamy tutaj już łuczników?
Łucznicy w gotowości.
dwunastu łuczników jako trzynastu
Czekamy na
Mój
łuczników jako dodatkowe
rozkazy.
łuk będzie ci służył.
wsparcie i kolejnych dwóch krzyżowców wyprodukowanych do obrony spichlerza, obrony zamku, generalnie, terytorialnie.
Jesteśmy gotowi! Mój panie!
Tak więc bardzo fajnie. Kolejny łucznik.
Arabskie wojska atakują.
Skąd nas atakują arabskie wojska? Arabskie wojska nas atakują od drugiej strony zupełnie.
Jakieś polecenia?
Także wysyłamy naszych łuczników gdzieś tutaj. Zbrojnych naszych krzyżowców przestawmy sobie w to miejsce.
Czekamy na rozkazy! Żyję, aby ci służyć!
Mam nadzieję, że nie będziemy musieli nimi uciekać zaraz z powrotem do zamku, bo trochę im się z tym zejdzie. Prędkość to oczywiście osiemdziesiąt. Musiałem się upewnić, trzeba by na pewno. No i sporo mają tych zbrojnych, powiem wam szczerze, naprawdę sporo. Ciekawy jestem, czy pójdą na mury zamkowe, czy pójdą raczej w kierunku mimo wszystko e, spichlerzy i tym podobnych. Dobra, myślę, że możemy odmrozić już kowali, e, ponieważ mamy tutaj ostatnich dwóch
Strata została wstrzymana. Obiekt aktualnie funkcjonuje, mój panie.
Jesteśmy gotowi!
zbrojnych, których sobie właśnie wyprodukowaliśmy.
Co rozkaż?
No i lecą niestety, słuchajcie,
Naprzód!
Czekamy na rozkazy.
tak jak podejrzewałem, w kierunku niewskazanym.
Pozdrawiamy cię!
E, przestawmy naszych zbrojnych do walki już z tymi zbrojnymi.
Wykażcie się męstwem!
Fajnie by było, gdybyście się tam zajęli też tamtym, no ale nie dacie rady, więc trudno.
Deptać ich w ziemię!
Okej, tamten padł, bardzo dobrze.
Za chwałę!
Tych możemy łuczników wykorzystać już tutaj, przenieść.
Tak? Już tam zmierzamy.
Okej.
Łucznicy w gotowości.
No, poszli nam niszczyć znowu e, kopalnię żelaza.
Jesteśmy gotowi!
Możemy naszych zbrojnych w takim razie przerzucić w to miejsce i czekać sobie
Naprzód!
Czekamy na rozkaz.
na spokojnie na,
Potrzeba nam broni, ser.
Mój łuk będzie ci służył.
słuchajcie, rezultaty tej bitwy w naszym zameczku.
Mój panie. Ruszamy natychmiast.
Kolejny łucznik tutaj.
Jakieś polecenia? Jesteśmy gotowi!
Kolejnych dwóch zbrojnych.
Mój panie!
No i dobra, zobaczmy, jak tam zdrowie naszych przeciwników. A myślę, że bez problemu nasi łucznicy poradzą sobie z tym atakiem i wybiją resztę przeciwników, nim ci dotrą gdziekolwiek dalej.
Czekamy na rozkazy.
Przenieśmy naszych łuczników w to miejsce. Myślę, że tutaj spełnią się w lepszej roli niż w tamtym miejscu. Okej, krzyżowcy, krzyżowcy, krzyżowcy.
Czekamy na rozkazy!
Pięknie.
Odparliśmy ataki wroga.
Ostatni zbrojny arabski wyeliminowany. Bardzo dobrze. No i tak odnosimy zwycięstwo w trzeciej misji. Ryszard, skąpany w blasku słońca, powstaje z ziemi w kapliczce gdzieś pośrodku niczego. Piękna to była misja. W kolejnym odcinku misja czwarta, Krak de Chevalier, oblężenie Arka. Póki co to wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam gorąco za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszonka w kolejnym odcinku z Twierdzy Krzyżowiec kampanii historyczne. Cześć!